Strony. Boże, z tej strony polski ziomek i ogólnie dzisiaj będzie taka gra Laser Smash i na razie sobie trochę pograłem i także też sobie zresetujemy planetę.
Się, mając że nogi na nie zaczynają odkładać. Liczę, że tak już zostanie.
I tutaj mamy dosyć dużo tych planet. Ja na razie mam tą. I ogólnie ten lewy pasek jest nowy, ale zaczniemy od tego starszego, czyli klasycznie meteoryt.
Co mam zrobić?
Sam do siebie.
Pomóc mi.
Meteoryt.
Przy pakowaniu.
I rakiety, 100 rakiet.
Wolę mieszkać z mamą niż z dziadkami.
No. Tak.
Dlatego szykuję się do wyprowadzki.
I od tego po prostu, co wiem od twórców gry, to zawsze było takie coś.
Nie mogę się doczekać, co idzie.
Po prostu to niszczyło mały obszar ziemi, ale dużo ludzi.
Jednocześnie jestem smutna, bo zranię dziadków.
Ale zależy, jaka jest ilość. I gdzie.
Wychowali mnie.
No, ale już na razie jest tak, ale to nie robi żadnych wzgnieceń czy coś.
Mama nie chce, żeby wprowadził się do Kevin, a ojciec pogniewa.
I teraz muszę zresetować planetę, bo coś będzie fajnego.
Mieszkałam tu z Kevinem i dzieckiem.
Reset planet. Reklama. Cięcie. No tak, rozmawialiśmy już po cięciu, po reklamie i ogólnie zresetujemy, będę się pokazać fajnego. O!
Sama się tego nauczyłaś?
I o! I wiecie, co to będzie?
Co zrobisz, gdy
Jej! Ja, bo to jest takie fajne właśnie, to niebieskie światełko.
będziesz tak robić?
Ale czerwone robi coś obłędnego. Przecinamy ziemię.
Być leniwa.
Zobaczcie na to.
Ale nie zamieszkam sama.
Patrzcie na to. To jest coś pięknego. Przedziurawimy ziemię. A nie przecinamy, bo sobie przecinanie nam dosyć dużo czasu.
Zasady się zmieniły. Nie możesz się dłużej lenić.
I patrzcie, już jest jądro ziemi. Już tutaj się nawet wypala.
Jak uważasz?
A możemy.
Zamieszkasz z mamą, co swoją drogą jest fatalnym pomysłem.
Jeszcze trzeba wypalić. No. Przecięliśmy sobie całą ziemię.
O co zbierają?
Patrzcie, nowy lot. Na wylot. No i resetujemy planetę, bo jednak to czerwone jest coś.
Pomogłam ze swojego domu. Nie chcę, żeby się wyprowadzała.
I
Przywykłem do otoczenia
to będzie guzik problem, także to odkryjemy na koniec. Zderzenie planet razem wziętych, tak?
Lubię mieszkać z choć jest bałaganiarą.
Ono w sumie wygląda tak. Jest groźne, przyznaję.
Nie powinna mieszkać sama.
Dobra, i lecimy z nowym paskiem. Co to jest? Nie no, zrzucam tego z 20. Czy to nawet więcej. Ale jakie te ufolutki mogą mieć tą technologię, nie?
Potrzebuję pomocy. O czym mówisz?
Ej, lol.
Przy pakowaniu.
O.
Mówiłem ci już, że pomogę jutro i się zgodziłeś.
Lol. Czarna dziura, black hole, nie?
Do jutra już skończę.
Ja cię kręcę.
Potrzebowałam pomocy.
Ej, robimy tak z całą planetą.
Czujesz się pogubiona?
Tak. Jaki dźwięk.
To stanowi problem.
Nie pomaga ci?
Jaki dźwięk!
Jest w sklepie z e-papierosami. Po co?
Co się stało?
Przesiaduję tam z kolegami. Jest
Jądro ziemi, ja!
Chyba tak.
Niszczymy całą planetę czarnymi dziurami, nie? Czarnymi dziurami.
Myśli, że go nie lubisz.
Już zero ludzi jest, ale już wszyscy ludzie umarli, nie? Zero ludzi jest, ale już wszyscy ludzie umarli.
Wie wielu rzeczy, które robi i których nie robi.
Umarli. Jejku. Co? Co za skorupka jakaś?
Przed tobą długa droga.
<laughs> O co chodzi?
Ale nie.
Nie, no także... A co to jest? Jakieś takie słabe bomby. One się jakoś przypinają i możemy w sumie... Damy tam z milion tych bomb. Dobra, nie wiem, tyle się starczy na razie.
Potem macie zajęcia w szkole rodzenia.
Według mnie. I tym czerwonym światłem spróbujemy to.
Podstawy dotyczące noworodków.
Aż się gra zlagowała.
Byłam w szkole. I posprzątała męża sama.
Jeszcze tego jest.
Lekarz badał dziecko i jego puls.
Wreszcie tego nie ma. No dobra, ale tak na serio resetujemy planetę i to będzie główny program, nie?
Standardowa wizyta.
Albo nie.
Dowiedziałam się, że mam cholestazę.
Nie zależy tak od tego.
Nigdy o tym nie słyszałam.
I damy to tutaj i patrzcie, co się stanie z planetą.
Grozi mi urodzenie martwego dziecka.
Your chances of a stillbirth is higher than
Powiedzieli, że mam 4 dni.
Jacie. Widzicie to?
5.
Co się dzieje z ziemią?
A byłam tam sama.
Wybuch.
It's like a hands-on class, so
Na lalce ćwiczymy zmianę pieluch i zawijanie.
Jak to ładnie wygląda.
Dobrze ćwiczymy przed porodem.
O. Przepięknie normalnie. Ale dobra.
Mam młodszą siostrę.
Ja jestem ciekaw, żeby wysłać tego tak z 10.
Ma na imię Anna i jest w pierwszej klasie liceum.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Albo więcej, tak na maksa lecimy. No na przykład tyle.
Zanim zaczęłam spotykać się z Tylerem, byłyśmy sobie bliskie.
Jo.
Później nie spędzałyśmy ze sobą aż tyle czasu i oddaliłyśmy się.
Jaki dźwięk.
Teraz już się tęsknię do Dory.
Co to? Inwazja kosmitów.
Co z niedzielą?
Jocie.
Jaki jest plan?
To make things even worse.
W dniu jej urodzin to pewnie wywoła karetkę.
To jest coś chorego.
I cała uwaga skupi się na mnie.
Her and I'm not trying to.
Nie miałam wyboru.
Nie, resetujemy tą planetę.
To ją wkurzy.
Jacie. Dobra. I robak.
Wszyscy idziemy do kościoła? Anna nie chce iść w swoje urodziny.
O, to trzeba przycisnąć, zapomniałem.
Jestem Anna, siostra Lory i wkrótce zostanę 15-letnią ciotką.
Co to? Gdzie to kurde jest?
Laura and I used to be really close.
Kiedyś byłyśmy sobie bliskie.
Like, we would do all these things together.
Co? Co?
Sneak out at night and go
Wymykałyśmy się w nocy z domu do McDonalda.
Co to?
Go hang out and McDonald's.
Jejku, jakie to jest obrzydliwe.
I miss the old Lori.
Brakuje mi dawnej Lory.
Ten, kogo to nie brzmi, to jest pro.
Sporo ze sobą rozmawiałyśmy i doradzała mi we wszystkim.
Advice and stuff.
Albo nawet haker, nie?
Her
Do czasu, gdy zaszła w ciążę, była dla mnie
LOL.
after that,
wzorem.
Fuj.
Teraz już nie jest.
I wish she would have been smarter.
Szkoda, że nie była rozsądniejsza.
Cały feszet. Ła.
Not kind.
So we need to be at the hospital when?
O której mamy być w szpitalu?
6.
O 6:00.
Widzę go tam. Ja.
That is a long day.
To będzie długi dzień.
LOL. Jakie to straszne, nie?
I'm scared for you.
Martwię się.
Why?
Dlaczego?
Wychodzi, jest, jeszcze, jeszcze.
I'm scared of
Przecież ogólnie.
O poród?
Yeah.
I feel like
Ogólnie już wychodzi.
Nastoletnia ciąża Lory to przeszkoda dla Anny.
Ale przeciągnął tą ziemię na pół.
that example
Ogólnie taka dziura wielka powstała.
I feel like
A teraz to ośmiornica.
Więc to myślę.
being a different person that
Z tego co wiem, twórców też gry też czego się nie da tak normalnie, tak wszystko.
Mam nadzieję, że nie weźmie przykładu z siostry.
Tylko to się da wszystko. Co to robi? O, a to jest kawałek ziemi.
Myślę, że ciąża Lory oraz trud i cierpienie znacząco wpłyły na Annę.
Ja już więc co z tym zrobię. O, tutaj się jak to.
Wyłącz już ten telefon.
Jejku, jejku, co się dzieje, jejku, jejku.
So you can
Jak to?
Na sali mogą być cztery osoby.
Really?
Ty, Taylor, Amber i ty, żeby mój ból
I wanted you to be there so you could see how painful it is.
To było chore.
przestrzegł cię przed ciążą.
I to już jest na dzisiaj. Ja już tego nie mogę nagrywać, także pa do następnego.
Ma cię do pogadania. Brakuje jej ciebie.